Co?
Barbarzyńca.
Jaki barbarzyńca?
Olfot.
Jest, to dawaj jajca, kurwa.
Brawo, jajca.
No ja jednego zabiłem, ale.
A, to chuj nie ma.
Bartuś pewnie już na tym.
No ja się boję kutasi, to był osrany cały, nie?
No już na.
On musi być tam na tych bagnach, przecież sam by się nie boił.
<laughs>
Od boku go wezmę.
I dobra, mam trzy medishoty jak coś. Coś do mnie strzeliło?
Co to za broń tutaj leży? Co to za broń? To jest lepsze.
Dobra. Dźwięk.
No, kolejna apka, nie? Ale jak była ta mapa grana i były to dozwolone, to chuj, nie leciały żadne, nie?
O, nóż mam, powiedz. Dobra, kampcie na, ja go tutaj odetnę. Ja go tutaj odetnę.
Ja idę na tą miejscówę się skutasić.
A <laughs> wiem już chyba na którą.
Na tą pedalską taką.
No.
Tam widzę na radarze gdzieś jest.
Mam go, z rewolwera go upierdolę.
Na G jest.
Tak daleko?
Lunetę jak się dało. O, poszedł to.
Chodź tu, skurwysynu.
Idę Franol.
Na F poszedł teraz.
Czy on nie idzie na strefę?
Nie skończyłem z nim jeszcze. On jest na F.
Ja go tu odcinam.
On jest na samym końcu.
No, ja go...
Ja sobie kucnę na chillku, nie?
Dlatego nie...
On na czymś jedzie.
On jedzie, jedzie, jedzie.
Tak, on jedzie.
No na tym talerzu napierdala, kurwa.
Jedzie, tak? Jedzie na szkle? Gdzie ty jesteś, Striker? Tam, dobra.
Na D jest teraz.
Dobra, easy.